Ciało jest świątynią, w której mieszka dusza. Dolores Cannon odkryła, że czasem między nimi pojawia się napięcie, gdy dusza pragnie wznieść się wyżej, a ciało nie jest jeszcze gotowe. To nie konflikt, lecz rozmowa dwóch wymiarów, ducha i materii, które uczą się współgrać w nowej energii. Oto, co naprawdę dzieje się, gdy ciało i dusza nie zgadzają się ze sobą. Dolores Cannon przez ponad 40 lat pracy z hipnozą regresyjną QHHT odkrywała, że najgłębsze konflikty człowieka nie zawsze wynikają z jego psychiki, emocji czy karmy. Czasami źródłem cierpienia jest rozbieżność między wibracją duszy a możliwościami ciała fizycznego. Podczas tysięcy sesji spotykała ludzi, którzy mówili o dziwnych dolegliwościach, chronicznym zmęczeniu, bólu bez przyczyny medycznej, a także o poczuciu, że nie należą do tego świata. W wielu przypadkach nie było to zaburzenie psychiczne ani problem somatyczny, lecz efekt zderzenia dwóch odmiennych poziomów energii, duchowego i biologicznego. Dolores odkryła, że dusza jest świadomością, która przenosi swoją wibrację między wcieleniami, a ciało jest tylko jej tymczasowym pojazdem. Jednak każde wcielenie ma swoje ograniczenia, genetyczne, środowiskowe i emocjonalne. Gdy dusza o bardzo wysokiej częstotliwości próbuje wcielić się w ciało, które nie jest w stanie udźwignąć tej energii, powstaje wewnętrzne napięcie. To napięcie może objawiać się chorobą, lękiem, depresją lub poczuciem rozdzielenia. W swoich książkach, zwłaszcza Trzy fale ochotników i Nowa Ziemia, Dolores opisywała tysiące dusz ochotników, które przybyły na Ziemię, by pomóc w procesie wzniesienia planety. Jednak ich ciała, zaprojektowane na wcześniejsze energie, często nie były przystosowane do tak wysokich wibracji. W efekcie wielu z nich doświadczało trudności z funkcjonowaniem w fizycznej formie, nie rozumiejąc, że to nie ich słabość, lecz różnica częstotliwości między duchem a materią. Dolores uważała, że jednym z największych wyzwań obecnego czasu jest nauka współpracy duszy z ciałem. Bo choć ciało jest śmiertelne, jego energia może zostać przestrojona, by harmonijnie współdziałać z duchowym planem. W tym sensie choroby, bóle i kryzysy nie są karą, ale sygnałem, że ciało prosi o dostrojenie, o zrozumienie, że jest partnerem, a nie przeszkodą dla duszy. Ten rozdział jest opowieścią o tym, co dzieje się, gdy ciało i dusza nie są zsynchronizowane. O tym, jak świadomość może wpływać na biologię i jak biologia potrafi stawiać opór duchowemu planowi, dopóki człowiek nie zrozumie, że obie te sfery są jednym organizmem. Część pierwsza. Ciało jako instrument duszy, co się dzieje, gdy nie stroi się z jej wibracją.
W wielu swoich książkach Dolores Cannon porównywała ciało człowieka do instrumentu muzycznego, a duszę do muzyka, który gra na nim melodię swojego życia. Kiedy instrument jest dobrze nastrojony, muzyka płynie lekko i harmonijnie. Ale gdy struny są rozregulowane, nawet najczystszy dźwięk staje się zniekształcony. Tak właśnie dzieje się, gdy ciało nie jest zsynchronizowane z wibracją duszy. Podczas sesji QHHT ludzie często mówili, że czują się jak w obcym ciele. Opisywali uczucie ciężkości, jakby ich fizyczna forma nie nadążała za tempem ich świadomości. W niektórych przypadkach ciało dosłownie reagowało na nadmiar energii, pojawiały się migreny, napięcia mięśni, drżenie rąk, uczucie prądu przepływającego przez kręgosłup. Dolores wyjaśniała, że kiedy dusza ma wyższą wibrację niż ciało, przepływ energii staje się zaburzony, ponieważ ciało nie jest jeszcze zdolne do przyjęcia takiej częstotliwości. W takich sytuacjach człowiek może doświadczać paradoksu, duchowo rozwija się szybko, ale fizycznie czuje się gorzej. Dzieje się tak, ponieważ ciało próbuje nadgonić ewolucję świadomości, co wymaga czasu i adaptacji. Często właśnie wtedy zaczynają się procesy uzdrawiania, oczyszczania i detoksykacji, zarówno fizycznej, jak i emocjonalnej. Dolores mówiła, że każda dusza przed wcieleniem wybiera ciało, które najlepiej pasuje do jej planu nauki, ale wybór ten nie jest idealny. Ciało jest częścią genetycznej linii rodu, a więc niesie w sobie pamięć pokoleń, lęki, wzorce, przekonania i emocje, które mogą ograniczać energię duszy. Kiedy dusza o wysokiej świadomości wchodzi do takiego ciała, jej wibracja zaczyna czyścić te zapisy, co może powodować różne objawy fizyczne lub emocjonalne. W jednej z sesji opisanych przez Dolores kobieta opowiedziała, że czuła się, jakby jej ciało nie nadążało za jej energią. Widziała siebie w świetle, które próbowało rozlać się po całym ciele, ale w niektórych miejscach napotykało na blokady, szczególnie w sercu i brzuchu. Podczas sesji zrozumiała, że te blokady były pozostałościami po traumach z przeszłych wcieleń, które ciało odziedziczyło energetycznie poprzez DNA. Dopiero gdy uwolniła emocje związane z tamtymi doświadczeniami, energia duszy mogła swobodnie przepływać. Dolores uważała, że wiele chorób ciała wynika nie z fizycznych przyczyn, lecz z dysharmonii między planem duszy a programem biologicznym. Ciało działa według praw materii, potrzebuje snu, odżywiania, rytmu i równowagi. Dusza natomiast operuje w sferze ponadczasowej, nie zna pojęcia zmęczenia czy ograniczeń. Gdy dusza popycha człowieka do szybkiego rozwoju, a ciało nie ma czasu się przystosować, pojawia się konflikt. Z tego powodu Dolores zachęcała, by traktować ciało z taką samą czcią, z jaką traktujemy duszę. W jej oczach ciało było świątynią, w której mieszka świadomość, a nie więzieniem dla ducha. Ciało informuje nas o wszystkim, czego dusza nie może wyrazić słowami. Każdy ból, napięcie czy choroba to forma komunikatu, że energia wymaga dostrojenia.
Według Dolores proces harmonizacji duszy i ciała przyspiesza wtedy, gdy człowiek zaczyna traktować swoje ciało nie jako coś, co ma działać idealnie, lecz jako partnera w podróży. Wtedy ciało zaczyna odpowiadać, regeneruje się szybciej, a choroby ustępują, ponieważ przestają być potrzebne jako sygnał ostrzegawczy. Dolores często powtarzała, twoje ciało słucha twoich myśli, a twoja dusza słyszy twoje ciało. To nie są dwie różne istoty, lecz jeden dialog w dwóch językach. Część druga. Kiedy ciało mówi nie, choroby jako opór wobec planu duszy. Dolores Cannon w swoich badaniach wielokrotnie zauważała, że ciało nie choruje bez powodu. Wszystko, co dzieje się w materii, ma źródło w energii, a choroba jest jedną z najbardziej precyzyjnych form komunikacji duszy z człowiekiem. Ciało mówi wtedy nie, nie wobec życia, lecz wobec kierunku, w którym dusza nie chce już podążać. Podczas tysięcy sesji QHHT, Dolores spotykała ludzi, u których objawy fizyczne pojawiały się dokładnie wtedy, gdy ich życie odchylało się od planu duszy. Kiedy ktoś tkwił w pracy, która tłumiła jego potencjał, ciało reagowało napięciem, migreną lub bólem pleców. Gdy ktoś bał się mówić prawdę, pojawiały się problemy z gardłem. A gdy ktoś zatrzymywał emocje, cierpiał na choroby serca lub układu trawiennego. Dolores uczyła, że każda dolegliwość to wiadomość, której nie potrafiliśmy usłyszeć wcześniej. W książkach takich jak Pomiędzy śmiercią a życiem i Splątany wszechświat opisywała przypadki, gdy choroba dosłownie zatrzymywała ludzi, by zmusili się do refleksji. Ciało było jak wierny przyjaciel, który krzyczał wtedy, gdy dusza była zagłuszona przez codzienny hałas. W wielu sesjach pacjenci odkrywali, że ich choroby nie były błędem biologicznym, ale konsekwencją niezgody między tym, czego chciała dusza, a tym, co robiło ciało. Dolores mówiła, że w świecie duchowym nie ma przypadkowych schorzeń. Gdy dusza planuje wcielenie, wybiera doświadczenia, które mają pomóc jej w nauce. Jeśli człowiek unika tych lekcji, energia zaczyna blokować się w ciele. Blokady te manifestują się jako choroby, które niekiedy potrafią doprowadzić do całkowitej zmiany stylu życia, a właśnie o to chodzi duszy. Czasem dopiero poważna choroba otwiera człowieka na głębsze zrozumienie sensu życia. W jednej z sesji Dolores pracowała z mężczyzną, który od lat cierpiał na przewlekły ból w klatce piersiowej. Żadne badania nie wskazywały przyczyny. W stanie hipnozy okazało się, że jego dusza planowała życie poświęcone pracy z ludźmi, ale on przez większość lat żył w odosobnieniu, koncentrując się na bezpieczeństwie materialnym. Energia serca, która miała się otworzyć poprzez służbę innym, została stłumiona. Ciało nie mogło dłużej znosić takiego zamknięcia, więc ból był jego sposobem przypomnienia, że przyszedł po coś więcej niż przetrwanie. Dolores nazywała to wewnętrznym buntem ciała. W wielu przypadkach choroba pojawia się wtedy, gdy człowiek próbuje zignorować głos swojej duszy.
Dusza chce doświadczenia, rozwoju i ekspresji, a ciało, jako jej narzędzie, reaguje, gdy zostaje zmuszone do życia wbrew temu kierunkowi. W tym sensie choroba jest formą duchowego protestu. Czasami jednak sytuacja jest odwrotna, to dusza nie chce wypełniać planu, który kiedyś sama wybrała. Wtedy ciało przejmuje kontrolę, jakby próbowało zatrzymać jej energię w fizycznej formie. Tego rodzaju konflikty występują najczęściej u dusz ochotników, o których Dolores pisała w książce Trzy fale ochotników. Ich ciała, zakorzenione w genetyce ludzkiej, są przystosowane do życia w świecie materii, podczas gdy dusza pragnie już powrotu do wyższych wymiarów. Taka rozbieżność tworzy napięcie, które może prowadzić do chronicznego zmęczenia, depresji, alergii lub osłabienia układu odpornościowego. Dolores tłumaczyła, że nie chodzi o karę, ale o sygnał przestrojenia. Choroba to informacja, że czas na zmianę pracy, relacji, przekonań lub sposobu życia. Gdy człowiek zaczyna słuchać swojego ciała, przywraca harmonię. W wielu przypadkach, gdy pacjenci zrozumieli przesłanie swojej choroby i zaczęli działać zgodnie z planem duszy, objawy znikały całkowicie. Dolores podkreślała, że ciało jest zawsze po stronie duszy. Nigdy nie działa przeciwko niej, nawet jeśli jego reakcje wydają się bolesne. Każda komórka, każdy organ współtworzy melodię istnienia i stara się przywrócić harmonię, gdy zostaje zachwiana. Właśnie dlatego proces uzdrawiania nie polega tylko na leczeniu objawów, ale na zrozumieniu przyczyny, a ta przyczyna niemal zawsze ma charakter duchowy. Dolores mawiała, twoje ciało nie chce cię skrzywdzić. Ono chce, żebyś się obudził. To zdanie streszcza całą jej filozofię, że ciało i dusza są jednym systemem, w którym każda dysharmonia jest tylko zaproszeniem do powrotu na ścieżkę światła. Część trzecia. Zbyt wysoka wibracja duszy, a fizyczne zmęczenie, przypadki z trzeciej fali ochotników. W swoich badaniach Dolores Cannon coraz częściej spotykała ludzi, których problemy fizyczne nie wynikały z emocjonalnych blokad ani karmicznych wzorców, lecz z jednego niezwykłego zjawiska: ich dusze miały zbyt wysoką wibrację w stosunku do ciał, w których się znalazły. Dotyczyło to zwłaszcza dusz należących do tak zwanej trzeciej fali ochotników, pokolenia istot, które przyszły na Ziemię w ostatnich dekadach, by pomóc w podniesieniu jej częstotliwości. Dolores opisała to zjawisko w książce Trzy fale ochotników i Nowa Ziemia. Uczestnicy jej sesji często mówili o uczuciu braku zakorzenienia w ciele, jakby ich obecność w fizycznej rzeczywistości była tymczasowa. Wielu z nich cierpiało na chroniczne zmęczenie, nadwrażliwość na dźwięki, światło, a także trudność w przebywaniu w tłumie. Lekarze nie znajdowali przyczyn medycznych, bo źródło leżało poza biologią, w energetycznym niedopasowaniu między subtelną świadomością duszy a gęstością ziemskiego ciała. Według Dolores te dusze przybyły z miejsc, gdzie energia jest lżejsza i bardziej harmonijna.
Ich naturalna wibracja jest zbyt wysoka, by w pełni zintegrować się z ludzką fizycznością. Ciała, które otrzymują, są skonstruowane z materii przystosowanej do trzeciego wymiaru, gęstego, powolnego i opartego na dualności. Dlatego, gdy dusza o wyższej częstotliwości wciela się na Ziemi, doświadcza wstrząsu energetycznego. Dolores tłumaczyła to prostym porównaniem: jeśli spróbujesz przepuścić zbyt silny prąd przez cienki przewód, materiał się przegrzeje. Tak samo dzieje się z ciałem, które musi nauczyć się utrzymywać większą ilość światła. Proces ten może trwać latami i często jest mylony z chorobami autoimmunologicznymi, nadwrażliwością nerwową lub chronicznym wyczerpaniem. W jednej z sesji Dolores rozmawiała z młodą kobietą, która od dziecka czuła się inna. Miała silne przeczucia, wizje, odczuwała energię ludzi i miejsc. Jej ciało jednak reagowało słabością, brakiem sił, a nawet bólem w obecności niskich wibracji, agresji, hałasu, zgiełku miast. W transie hipnotycznym okazało się, że jej dusza pochodziła z wyższego wymiaru, gdzie nie istniały emocje w formie znanej na Ziemi. Ciało tej kobiety próbowało przystosować się do emocjonalnej intensywności ludzkiego doświadczenia, co powodowało energetyczne przeciążenie. Dolores odkryła, że zjawisko to dotyczyło tysięcy ludzi na całym świecie, zwłaszcza tych, którzy czują silne powołanie, by pomagać innym, ale często nie mają energii, by w pełni działać. To paradoks tych czasów, dusze o najwyższych wibracjach mają największe trudności z funkcjonowaniem w świecie fizycznym. Jednym z charakterystycznych objawów tego konfliktu jest tak zwane zmęczenie duchowe. Osoby takie śpią długo, ale nie regenerują się. Ich ciała są przeciążone próbą dostosowania się do subtelnych częstotliwości, które przenikają ich pole. W wielu przypadkach pomagają im medytacje uziemiające, kontakt z naturą, a także świadoma praca z oddechem, która pozwala spowolnić przepływ energii. Dolores mówiła, że te dusze przypominają anteny odbierające kosmiczne częstotliwości. Ich ciała muszą się nauczyć, jak bezpiecznie przekazywać tę energię dalej, do ziemi, do ludzi, do pola świadomości. Gdy to się udaje, zmęczenie ustępuje, a ciało zaczyna działać jak kanał światła, nie jak przeszkoda. Niektóre osoby w sesjach wspominały też o tym, że ich dusze próbowały opuścić ciało, ponieważ trudno im było utrzymać się w niskiej wibracji materii. Czasem objawiało się to uczuciem unoszenia się nad ciałem, wrażeniem obserwowania siebie z zewnątrz, a nawet doświadczeniami bliskimi śmierci. Dolores wyjaśniała, że nie jest to oznaka choroby, lecz sposób duszy na chwilowe odciążenie ciała. Wielu uczestników sesji pytało, czy to znaczy, że nasze ciała są zbyt słabe? Dolores odpowiadała, nie. One dopiero się uczą. Twoje ciało ewoluuje razem z twoją duszą.
Wierzyła, że proces transformacji planety wpływa na biologię, DNA stopniowo się aktywuje, dostrajając do nowych częstotliwości. To dlatego tak wielu ludzi doświadcza dziś wahań energii, nagłych emocji, a także poczucia, że ich ciało nie nadąża za duchem. Dolores zachęcała, by traktować zmęczenie i wrażliwość nie jako problem, ale jako znak, że dusza integruje się z nowym poziomem świadomości. Ciało nie walczy z duchem, ono po prostu potrzebuje czasu. To, co wydaje się słabością, jest w istocie procesem adaptacji do światła, które człowiek zaczyna w sobie nosić. W jej oczach te symptomy były dowodem, że Ziemia przechodzi przemianę, a ludzkie ciała uczą się funkcjonować w wyższej wibracji. Dlatego Dolores mawiała, nie jesteś chory, jesteś w procesie dostrajania. Twoje ciało uczy się, jak utrzymać w sobie duszę, która świeci jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej. Część czwarta. Czy ciało może odrzucić duszę? Zjawiska energetycznego nieprzystosowania. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych i zarazem fascynujących odkryć Dolores Cannon było to, że w pewnych rzadkich przypadkach ciało może próbować odrzucić duszę, podobnie jak organizm odrzuca przeszczepiony organ. Nie dzieje się to jednak na poziomie biologicznym, lecz energetycznym. Jest to stan, w którym świadomość i materia przestają ze sobą współbrzmieć, co prowadzi do zaburzeń emocjonalnych, utraty energii, a niekiedy do doświadczeń bliskich śmierci. Dolores obserwowała to zjawisko głównie wśród dusz ochotników, istot, które nie miały długiej historii wcieleń na Ziemi. Ich subtelna, lekka energia bywała zbyt odmienna od gęstości ludzkiego ciała. W sesjach QHHT osoby takie mówiły, że czują się uwięzione lub niedopasowane. Opisywały uczucie, że ciało nie reaguje tak, jak powinno, że ich ruchy są ciężkie, a emocje zbyt intensywne. Niektórzy wspominali nawet o momentach, gdy czuli się poza ciałem albo jakby ich świadomość nie chciała już w nim pozostać. Dolores tłumaczyła to jako energetyczne nieprzystosowanie, które pojawia się, gdy dusza nie zintegrowała się w pełni z ciałem po urodzeniu lub gdy w trakcie życia utraciła z nim więź emocjonalną. Dusza nie opuszcza wtedy ciała całkowicie, ale jej część może wycofać się, pozostawiając człowieka w stanie energetycznej pustki. Objawia się to depresją, brakiem motywacji, uczuciem obojętności wobec świata. W wielu takich przypadkach nie pomagały leki ani psychoterapia, bo problem nie leżał w psychice, lecz w braku połączenia z energią życia. W jednej z sesji Dolores prowadziła młodą kobietę, która przez lata cierpiała na lęki i poczucie oddzielenia od rzeczywistości. W stanie hipnozy jej wyższe ja wyjaśniło, że część duszy opuściła ciało w momencie silnego wstrząsu emocjonalnego. Ciało nie potrafiło utrzymać tak wysokiej częstotliwości po traumie, więc część energii duszy wycofała się, by nie uszkodzić ciała.
Dopiero w procesie uzdrawiania i integracji emocji dusza mogła powrócić w pełni, a kobieta odzyskała siły i poczucie spokoju. Dolores zauważała też zjawisko odwrotne, sytuacje, w których to dusza próbowała pozostać, ale ciało nie było w stanie utrzymać jej dłużej. W takich przypadkach dochodziło do tak zwanego spontanicznego opuszczenia ciała, czyli doświadczenia śmierci klinicznej. W wielu relacjach ludzie mówili, że z góry obserwowali swoje ciało i czuli, że ono zamyka się, podczas gdy ich świadomość była spokojna i wolna. Kiedy wracali, często mówili, że ich ciało nie chciało już walczyć, ale dusza postanowiła kontynuować misję. W świetle pracy Dolores ciało nie jest bezwolnym narzędziem, lecz współuczestnikiem procesu duchowego. Ma własną inteligencję energetyczną i może reagować na brak harmonii z duszą. Jeśli dusza przynosi energię, której ciało nie potrafi przetworzyć, organizm uruchamia mechanizmy obronne, osłabienie, senność, rozproszenie, a nawet wycofanie się świadomości. Dolores tłumaczyła, że to nie kara, lecz sposób ochrony, ciało broni się przed przeciążeniem energetycznym, które mogłoby je zniszczyć. W swoich badaniach spotykała też osoby, które miały wrażenie, że nie są sobą, jakby coś w nich się zmieniło po chorobie, wypadku lub śpiączce. W niektórych przypadkach wyższe ja potwierdzało, że pierwotna dusza rzeczywiście odeszła, a jej miejsce zajęła inna świadomość z tej samej grupy dusz. To zjawisko, znane w duchowej literaturze jako walk-in, polega na tym, że ciało zostaje zachowane, ale zamieszkuje je dusza, która ma kontynuować zadanie poprzedniej. Choć brzmi to niezwykle, Dolores przytaczała dziesiątki podobnych przypadków, w których osoby po takim doświadczeniu radykalnie zmieniały swoje życie, zainteresowania i system wartości. Dolores podkreślała jednak, że przypadki całkowitego odrzucenia duszy są rzadkie. Zdecydowanie częściej mamy do czynienia z chwilowym rozłączeniem, z brakiem przepływu między duchem a materią. Człowiek czuje się wtedy, jakby był rozbity na dwie części. Najlepszym sposobem na przywrócenie harmonii jest powrót do ciała, przez uważność, oddech, taniec, dotyk, przebywanie w naturze. To przywraca połączenie energetyczne, które pozwala duszy znów w pełni zakotwiczyć się w fizycznej formie. Dolores mawiała, dusza nie chce cię opuścić, chce, żebyś był obecny. Bo prawdziwe przebudzenie nie polega na ucieczce z ciała, ale na tym, by zamieszkać w nim w pełni, z całą świadomością, światłem i miłością. Część piąta. Najważniejsze przesłanie Dolores Cannon. Ciało i dusza muszą współpracować, by ewolucja mogła się dokonać. Dolores Cannon wielokrotnie podkreślała, że najgłębszym celem ludzkiej ewolucji nie jest ucieczka od ciała, ale połączenie ducha i materii w jedną świadomą całość. W jej oczach to właśnie w tej współpracy pomiędzy ciałem a duszą dokonuje się prawdziwe wzniesienie, nie w niebie, nie w innych wymiarach, ale tu, na ziemi, w codziennym doświadczeniu człowieka. W swoich książkach, zwłaszcza w Splątany Wszechświat i Trzy Fale Ochotników, Dolores pisała, że Ziemia jest laboratorium duchowej integracji.
To tutaj dusze uczą się przenosić najwyższe wibracje świadomości do gęstej materii. Ciało nie jest przeszkodą w tym procesie, lecz narzędziem ewolucji. Każdy organ, każda komórka, każde odczucie są zaprojektowane po to, by pomóc duszy w doświadczaniu siebie w świecie fizycznym. Dolores zauważała, że wiele osób duchowych popełnia błąd, próbując uciec z ciała, odrzucając fizyczność, emocje, a nawet potrzeby biologiczne w imię duchowego rozwoju. Jednak w rzeczywistości to właśnie pełna akceptacja ludzkiego doświadczenia jest kluczem do wzniesienia. Gdy dusza i ciało współpracują, powstaje nowy stan bycia, człowiek świadomy, który potrafi utrzymać światło w materii. W sesjach QHHT pacjenci często pytali swoje wyższe ja, dlaczego moje ciało jest takie słabe? Dlaczego ciągle choruję? Odpowiedź powtarzała się z zadziwiającą regularnością: twoje ciało nie jest słabe. Ono się uczy. Ty uczysz je nowego sposobu istnienia. W ten sposób Dolores odkryła, że ciało jest częścią duchowej ewolucji, a nie jej przeciwnikiem. Wraz z podnoszeniem się świadomości, biologia również przechodzi transformację, struktura DNA, komórki, system nerwowy, a nawet sposób, w jaki ciało przetwarza energię. W wielu sesjach pojawiał się motyw nowego ciała, formy, która ma powstać, gdy człowiek całkowicie zsynchronizuje się z wyższymi wibracjami Ziemi. Nie chodzi o zmianę fizyczną, lecz o nowy poziom funkcjonowania, ciało staje się lżejsze, bardziej świetliste, zdolne do regeneracji i odporne na choroby. Według Dolores ta przemiana już się rozpoczęła, każda osoba, która wybiera miłość zamiast lęku, współczucie zamiast osądu, wpływa na swoje ciało na poziomie energetycznym, czyniąc je bardziej zgodnym z duszą. W jednej z sesji mężczyzna zapytał swoje wyższe ja, dlaczego ciągle doświadcza bólu w ciele mimo duchowych praktyk. Odpowiedź była prosta, ponieważ oddzielasz się od niego. Twoje ciało czeka, aż je pokochasz. Dolores często przytaczała tę historię, przypominając, że uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy człowiek przestaje traktować ciało jak ciężar, a zaczyna widzieć w nim współtwórcę. Dusza wnosi światło, ale to ciało daje jej możliwość, by świeciła w świecie formy. Dusza zna cel, lecz ciało zna drogę. Tylko razem mogą wypełnić plan inkarnacji. Dlatego, jak mówiła Dolores, każdy akt troski o ciało, sen, oddech, ruch, jedzenie, taniec jest duchową praktyką. Nie ma podziału na to, co duchowe i fizyczne. Obie sfery są jednym istnieniem, a duchowość wyraża się właśnie poprzez ciało. Dolores często używała porównania do orkiestry, dusza jest dyrygentem, ciało instrumentem, a życie muzyką, która powstaje z ich współbrzmienia. Gdy ciało gra czysto, dusza może w pełni przekazać swoją melodię. Kiedy natomiast ciało jest napięte, przemęczone lub przepełnione lękiem, dźwięk staje się chaotyczny.
Uzdrawianie polega więc na ponownym nastrojeniu, nie przez walkę, ale przez miłość i zrozumienie. W jej oczach najgłębszym aktem duchowości było nauczenie się żyć w ciele z pełną obecnością. Bo to właśnie poprzez ciało dusza doświadcza dotyku, oddechu, emocji, czułości i piękna świata. To dzięki ciału może się rozwijać, uczyć i wyrażać miłość. Dolores zakończyła jeden ze swoich wykładów słowami: Nie próbuj opuścić ciała, by stać się duchowym. Naucz się być duchem w ciele. To jest w niebo wstąpienie. To właśnie to przesłanie o jedności ducha i materii stanowi kwintesencję całej jej pracy. Bo dopiero gdy dusza i ciało zaczynają współgrać, człowiek staje się pełnią, pomostem między niebem a ziemią. Zakończenie. Dolores Cannon przez lata swojej pracy powtarzała, że największe przebudzenie człowieka nie polega na ucieczce od ciała, lecz na zamieszkaniu w nim w pełni świadomości. Ciało i dusza nie są dwiema oddzielnymi rzeczywistościami, lecz jednym systemem, który wibruje w dwóch wymiarach, duchowym i fizycznym. Gdy te dwa poziomy współpracują, człowiek staje się kanałem światła, który łączy niebo i ziemię. Dolores mówiła, że wielu ludzi na ziemi czuje dziś rozdarcie, bo żyją w czasie transformacji. Wibracja planety rośnie, a dusze, które przyszły tu z wyższych wymiarów, uczą swoje ciała, jak utrzymać tę częstotliwość. Bóle, zmęczenie i emocjonalne napięcia nie są więc znakiem słabości, są symptomem dostrajania. To, co boli, w rzeczywistości się przebudowuje. Ciało nie jest przeszkodą w rozwoju duchowym. Jest bramą. Każda komórka pragnie wypełnić plan duszy, a każda emocja jest sygnałem, jak zestroić się z prawdą. Dopiero wtedy, gdy człowiek zaczyna słuchać swojego ciała, odkrywa, że jest to jego najwierniejszy przewodnik w drodze do światła. Dolores powtarzała, że nie da się wnieść nieba na ziemię, jeśli nie zamieszka się w niej w pełni. Dusza bez ciała nie może działać, a ciało bez duszy nie ma kierunku. Ich spotkanie jest cudem, dla którego tu przyszliśmy. Bo ewolucja nie wydarza się w gwiazdach. Dokonuje się w nas, w chwili, gdy dusza i ciało wreszcie zaczynają mówić jednym językiem. Twoje ciało nie jest twoim wrogiem. Ono jest bramą, przez którą twoja dusza może się wyrazić. Dolores Cannon przypominała, że przebudzenie to nie ucieczka z ciała, lecz zamieszkanie w nim w pełni świadomości. Subskrybuj kanał, jeśli czujesz, że to przesłanie dotyka twojego serca. Bo ciało i dusza od zawsze chciały tego samego: pokoju, światła i miłości.